Biorąc pod uwagę to, jak Mercedes poradził sobie w Kanadzie, a także w Hiszpanii, można chyba powoli stwierdzić, że Mercedes faktycznie wstaje z kolan. Do Grand Prix Hiszpanii oba Mercedesy zakwalifikowały się z drugiego rzędu. George Russell fenomenalnie ruszył, startując z czwartego miejsca. O dziwo, Hamilton w kwalifikacjach był tym razem szybszy. Ale George Russell w fenomenalny sposób wyprzedził wszystkich i szybko objął prowadzenie. Niestety później w wyścigu już tylko tracił i nie pomogła również strategia zespołu. Russell jechał tą dość, wydaje się, standardową strategią, gdzie z softów zjechali na medy i z tych medów mieli zjechać na hardy. Okazało się jednak, że te hardy totalnie nie współpracowały z bolidem George'a Russella i dlatego później Mercedes, już mądrzejszy o tą wiedzę, stwierdził, że dadzą Lewisowi softy zamiast hardów parę okrążeń później i to oddało, no bo mimo tego, że Russell po starcie był już przed Hamiltonem, tak finalnie na koniec wyścigu to Lewis Hamilton wylądował na podium. Nie wygrał, ale wylądował na podium, a ten obrazek mógłby na to wskazywać. Ale mniejsza o to, gdzie skończył Hamilton, Russell, trzecie, czwarte miejsce dla Mercedesa. Propos Mercedesa warto sobie też zaznaczyć, co się dzieje w ogóle dookoła tego zespołu, ponieważ tutaj mamy dość dużo kontrowersji, mianowicie wypływają jakieś listy, czy to do pracowników, czy to do FIA, że podobno zespół sabotuje Hamiltona i to pod kątem strategicznym, pod kątem, nie wiem, dobierania ciśnień w oponach i pod kątem tak naprawdę całego bolidu i całokształtu zachowania do Brytyjczyka. Czasem takie rzeczy w zespołach faktycznie mają miejsce, że kierowcy nie są traktowani równo i to jest akurat dość normalne. Zawsze zespół stawia na któregoś kierowcę jako tego ważniejszego, tego kierowcę numer jeden i to on ma przede wszystkim dowozić wyniki. Ale w sytuacji, kiedy mówimy już o sabotowaniu, to to już podchodzi pod poważne paragrafy, które wskazują na to, że kierowcy nie mogą być traktowani nierówno, bo jest to ograniczanie ich możliwości równych startów. Oczywiście można stwierdzić, że Mercedes się tuszuje, no bo teraz dali Hamiltonowi normalną strategię, dzięki której skończył przed Russellem. Z drugiej zaś strony wszystkie te pogłoski tak naprawdę mogą być wyssane z palca, w sensie nie, że sytuacja się wydarzyła, bo te maile faktycznie poszły, ale chodzi o sytuację, że Mercedes miałby sabotować Lewisa. To są bardzo daleko idące wnioski i wydaje mi się, że ze środowisk fanowskich bardzo możliwe. To może być jakiś akt desperacji, wiecie, fanów Lewisa Hamiltona i tak dalej, bardzo głupi, bezsensowny, ale biorąc pod uwagę, jak te teraz maile i komunikacje wychodzą na światło dzienne, jak one wyszły w Red Bullu przy kwestii Christiana Hornera, no to może stwierdzili, że to jest jakiś ruch bezsensowny, bo on nic nie da tak naprawdę, jeżeli kierowcy są normalnie traktowani, a wydaje mi się, że są. To, że Mercedes stawia na George'a, to jest logiczne, no bo George zostanie z nimi na dłużej i normalnym jest, że George będzie po prostu wiedział więcej, będzie więcej z nim rozmawiane niż z Hamiltonem, ale o sabotowaniu sądzę, że nie ma co tutaj mówić. Lewis Hamilton jeszcze po wyścigu powiedział, że to był naprawdę bardzo dobry dzień i cały weekend, dobre pit stopy, dobra strategia, to wszystko działało i dziękuję zespołowi za to. Ciekawe, gdzie wylądowalibyśmy przy nieco lepszym starcie. Od samego początku myśleliśmy o miękkich oponach na koniec. Myślę, że wszystkie moje wyprzedzenia były bliskie, ale tak właśnie powinno być. Moim zdaniem było to fair i zgodnie z przepisami. Tak samo ustawili sędziowie, bo tam było kilka manewrów Lewisa, które były bardzo bliskie, szczególnie ten z Sainzem, gdzie jakieś części poleciały, Carlos trochę się na radiu, można powiedzieć, spłakał, ale była to bliska, ale fajna, fair walka i takiej chcemy widzieć w Formule 1. A jeśli chodzi o wniosek Hamiltona, gdzie by byli, gdyby miał lepszy start, Wątpię, żeby powalczyli o zwycięstwo, bo to, gdzie był Max i Lando w tym wyścigu, no to byli niestety poza zasięgiem Mercedesów, ale o tym pogadamy sobie za chwilę i w sumie można powiedzieć, że za chwilę już jest teraz, bo warto wspomnieć sobie już teraz tak naprawdę o tej walce o zwycięstwo w tym wyścigu, którą Lando Norris sam sobie przegrał na własne życzenie. Został kierowcą dnia, nie powinien, bo tak jak Max mówił zresztą, Max po wyścigu powiedział, że nie było dzisiaj najłatwiej, kluczowy był początek wyścigu, objąłem prowadzenie i potem pilnowaliśmy różnicy czasowej. Lando i ogólnie McLaren byli szybsi. I to jest prawda, McLaren generalnie był szybszy, Red Bull musiał się wraz z Verstappenem łapać podciągania, żeby powalczyć o to pole position i tak się nie udało, to Lando zdobył pole position, ale też Lando gorzej wystartował, wywiózł jeszcze Maxa na trawę, co było tak, wiecie, na granicy przepisów, to by można było ukarać, szczególnie jakby coś się stało, to wtedy na pewno sędziowie już by coś z tym zrobili, no bo Max został jawnie i to bardzo mocno wypchnięty na trawę, a powinien dostać już tam miejsce po starcie. Cały czas obserwowaliśmy dominację Maxa ze względu na to, że to było idealne połączenie najlepszego bolidu i najlepszego kierowcy. Tak teraz widzimy, że kiedy bolid troszeczkę nie domaga, no bo Red Bull nie był najszybszy w ten weekend, to Max jest w stanie to wyjąć po prostu i wywalczyć własnymi umiejętnościami i to jest coś, czego Lando Norrisowi jak na razie brakuje i będzie jeszcze trochę brakować, bo Lando nie ma tego doświadczenia w wygrywaniu i w walce na tym najwyższym poziomie o zwycięstwa i w czołówce. I to jest coś, co może tak naprawdę zaważyć na mistrzowskim tytule w tym sezonie, bo nawet jeśli się okaże, że McLaren będzie szybszy już od Red Bulla do końca tego sezonu, to nie chce mi się trochę wierzyć, że Lando byłby w stanie o ten tytuł powalczyć, po prostu przez to, że nie ma tego doświadczenia, które Max już ma przeogromne. Max miał cały sezon na walkę z Lewisem Hamiltonem, czyli chyba tak naprawdę najtwardszym rywalem, jakiego mógł dostać. I tak samo teraz Max jest tym <laughs> I tak samo teraz Max jest tym najtwardszym rywalem do walki o mistrzowski tytuł i dla Lando będzie to niesamowicie trudne, aby ten tytuł móc wywalczyć. Chociaż no, po Maxie widać, że gdzieś już zaczyna odczuwać tą presję, że rywale również są szybcy i on też musi dawać od siebie więcej niż wcześniej, kiedy to ten Red Bull był aż tak dominujący. Jeśli chodzi o drugich kierowców tych zespołów, to tutaj było znacznie gorzej. Piastri miał generalnie bardzo nieudany weekend, kwalifikacje skopał po prostu, limity toru, żwir, w Q3 nie zdobył nawet czasu, startował finalnie dziewiąty, bo Perez miał karę za poprzedni wyścig, jak pewnie pamiętacie. No i tak naprawdę Piastri trochę poniżej oczekiwań, chociaż to może dlatego, że gdzieś tam te początkowe stinty nie były aż tak udane, jak może byśmy tego oczekiwali od najszybszego bolidu w tym wyścigu, w ten weekend. No bo Oscar skończył tuż za kierowcami Ferrari, a byłby w stanie moim zdaniem powalczyć o miejsce szóste, gdyby po prostu trochę więcej tempa wykrzesał z całego wyścigu, bo tam było naprawdę blisko i gdyby trochę lepiej się dla niego ten wyścig ułożył, to mógł wyciągnąć z niego więcej. Tak czy siak nie był to najlepszy weekend Piastriego, powiedziałbym, że nawet jeden z takich słabszych. A co do Pereza, to był po prostu zwykły weekend Sergio Pereza, wyjątkowo wszedł do Q3, startował z 11 miejsca po karze, no i skończył po prostu za Oscarem Piastrim.
Tyle o nim. Przejdźmy sobie do Ferrari, bo w Ferrari troszkę się działo, troszkę nie. Ferrari było dość wolne w ten weekend, mimo że przywieźli 4 dość duże poprawki, to byli wolniejsi od Mercedesa, co jest dość zastanawiające. Najwidoczniej poprawki nie zadziałały tak, jakby miały zadziałać, albo nie zadziałały na tym torze, a zadziałają na innym. To się okaże już w najbliższej rundzie, bo Austria jest już teraz tak naprawdę, kiedy widzicie ten materiał. Ale jeśli chodzi też o Ferrari, mamy też małe sprzeczki wewnątrz zespołu. Carlos Sainz trochę za bardzo wywiózł Leclerca, Leclerc się na to mocno poskarżył i ma w tym trochę racji, ale czy robienie z tego nie wiadomo jakiej rangi afery jest potrzebne? Wydaje mi się, że nie, że takie kwestie można też załatwić wewnątrz zespołu. No Sainza trochę poniosło, ale Sainza mi się wydaje ogólnie zaczyna powolutku trochę ponosić, bo wydaje mi się, że zdał sobie sprawę, że już jest trochę z ręką w nocniku i nie dostanie dobrego bolidu na przyszły rok, więc stara się walczyć jak najbardziej, żeby, nie wiem, może jeszcze ten Mercedes go przyjął, no bo w Red Bullu miejsca nie znajdzie. A z Red Bullem negocjował, chodziło tak naprawdę nie wiadomo trochę o co, chyba o to, żeby Verstappen miał trochę wygodniej niż z Sainzem, może trochę o pieniądze, ale aż dziwne, żeby Carlos jakoś bardzo się o pieniądze szczypał. Także trochę nie wiadomo, może też kwestia tego, że z Perezem mają sporo pożytku marketingowo. Ciężko określić, ale no nie wiem, musiałby się chyba wydarzyć cud w postaci Red Bulla zwalniającego Pereza przez to, jak fatalne wyniki dowozi teraz, no bo taki Sergio Perez nie pozwoli Red Bullowi walczyć o konstruktorkę, kiedy będzie tak silny McLaren i Ferrari i jeszcze do tego Mercedes. Chyba że te trzy pozostałe zespoły po prostu same się zagryzą i porozbijają, przez co Max będzie w stanie samemu dowieść tą konstruktorkę, ale będzie to wybitnie trudne. Na sam koniec warto zaznaczyć, że Alpine niesamowicie zaskoczyło, kończąc ten wyścig na miejscach 9 i 10, gdzie z przodu był Pierre Gasly. Również w kwalifikacjach oba bolidy Alpine załapały się do Q3 i jest to naprawdę wielka niespodzianka, bo Alpine nagle odżywa wraz z tym, jak wszedł do nich Flavio Briatore, który jest bardzo kontrowersyjną postacią w F1. Możecie go kojarzyć z tego, że to właśnie wokół niego obudowana była cała afera z Singapurem w 2008 roku, no bo to tak naprawdę na jego polecenie Nelson Piquet Jr. rozbił się, ustawiając tym samym wyniki tego wyścigu. Flavio był zbanowany w F1 na teoretycznie dożywotnio, ale powalczył sobie w sądzie i do tej F1 może teraz wrócić po tak naprawdę 16 latach już. Więc zobaczymy, jaki będzie tam wpływ. No wiadomo, że on nie będzie miał wpływu na to, jak zespół radzi sobie mechanicznie, a to z tym był problem tutaj teraz największy w Alpine, ale bardziej pod kątem organizacyjnym, a tutaj im też się to bardzo przyda. Niemniej jednak jest to bardzo kontrowersyjna postać i czy powrót Flavio do F1 to jest dobry pomysł? Dajcie znać, co myślicie. I na sam koniec dwa małe wyróżnienia. Pierwsze to to, że Guan Yu Zhou wreszcie wyszedł z Q1 i pokazał co nieco w kwalifikacjach, bo po prostu Williams i VCARB byli bardzo słabi w ten weekend. A do tego, a propos VCARB-u, Daniel Ricciardo kończy przed Yukim Tsunodą, a jest to pewne odstępstwo od reguły. Dzięki, że wysłuchaliście i widzimy się już niedługo, ponieważ Austria już trwa. Lećcie oglądać kwalifikacje do sprintu, albo kwalifikacje, albo sprint, zależy kiedy to oglądacie. Na razie.